Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z M T A. Jestem na projekcie i... I dawno nie grałem i moje pojazdy niestety wylądowały w przechowalni. A dzisiejszy temat odcinka to najlepsza praca pod zarobek, bo pewnie każdy, kto tutaj gra, mm, zastanawia się, którą pracę wybrać, gdzie najszybciej zarobić i co zrobić, żeby zarobić, a się nie narobić. Jeśli jeszcze nie odebrałeś swojego darmowego tysiaczka tutaj na serwerze, a tym samym nie wykorzystałeś żadnego kodu polecającego, także możesz skorzystać z mojego kodu, który znajduje się pod klawiszem F pięć. Następnie zakładka Polecaj serwer. Jeśli wpiszesz ten kod zaproszenia, który tutaj jest pokazany teraz, w przybliżeniu, otrzymasz darmowy, darmowe tysiąc dolarów. Może to być na przykład na start, jak znalazł. Ten kod musisz wpisać tutaj, gdzie ja już mam, że odebrałeś już swoją nagrodę, później następ-, następnie musisz nacisnąć zatwierdź i momentalnie na twoje konto wpadnie tysiąc dolarów. Ale zanim odpowiem wam na to pytanie, pozwólcie, że przedstawię wam, jak to mniej więcej wygląda. E, żeby dobrze zarobić i się troszkę narobić, no to trzeba mieć odpowiednią ilość punktów reputacji. Te sweepery to sobie zostawcie, nawet na nich nie jeździcie, bo to szkoda waszego czasu, szkoda nerwów później, jak was, nie wiem, rozłączy czy coś. Generalnie jak sobie naciśniecie w jeden, e, to macie taki przewodnik i dostępne prace. E, generalnie koszenie trawy jak najbardziej, ale osiemset punktów reputacji. E, reputację najszybciej zdobędziecie na magazynie, ale jakby co, to polecam mój odcinek o tym, jak zacząć swoją przygodę właśnie tutaj na tym serwerze. E, nie pamiętam, który to jest odcinek. E, pewnie zapomnę linka wrzucić, ale jak poszukacie sobie w, w playliście M T A, to on będzie gdzieś tutaj na początku, bo to przecież, em, jeden z pierwszych odcinków chyba jakoś był. Więc w zasadzie pracujecie na magazynie, żeby zdobyć osiemset repy. osiemset repy. Wiecie, ile to jest osiemset repy? To jest osiem godzin grania? Jakoś tak. Dobra, zarwiecie sobie jedną nockę, tam i będzie spoko. E, no skoro... Mm, Stratum jeszcze nie sprzedany. Co? Wypadł stąd tym złomem swoim rozwalonym, hopie. Dzięki. Jadymy. Kurde. Sztos odpalony, patrzcie jaki ten. Na gwincie. Uruchom. Ale był uruchomiony. Dobra, czekaj. Zapal światła. Lecimy. E, czyli tak jak mówiłem, osiemset repa i kosiarki. Bo wiadomo, na początek to e, musimy zdobyć sobie troszeczkę pieniążków na to, żeby zakupić sobie na przykład o takiego stratumka ode mnie, bo jeszcze nikt się nie zdecydował go tutaj zakupić. E, no i generalnie na kosiarkach jesteśmy w stanie zarobić bez żadnych ulepszeń tak w godzinę, jeśli z nikim nie piszemy nigdzie, e, nie rozpraszamy się, nie przestajemy gdzieś tam pracować i tak dalej. Chodzi mi o taką solidną w zasadzie robotę.
to jesteśmy w stanie nawet wyciągnąć siedem tysięcy na godzinę bez żadnych ulepszeń. Oczywiście przy jakimś tam powiedzmy lepszym kursie. E, kursie, który teraz wynosi, wynosi sześćdziesiąt dziewięć hehehe, i osiemdziesiąt sześć centów za kosz trawy. Nie jest to jakiś super specjalny kurs, ale na przykład można na nim zarobić. Dobra, jak już w zasadzie jesteśmy, to najgorsza część tutaj to po prostu znaleźć sobie jakieś wolne miejsce parkingowe gdzieś tam w zasadzie blisko e, kosiar. Bo wiadomo, że tutaj jest tak naprawdę ruch większy niż w Lidlu, jak karpie będą sprzedawali. Dobra, czyli po prostu przechodzimy sobie na teren. Tak jak widzicie, tutaj są takie pachołki duże, żebyśmy nie wyjechali sobie kosiarką. E, zastanawiacie się pewnie, co oni koszą, jak nic nie koszą. E, oczywiście oni koszą, tylko że po prostu e, wy tego nie widzicie, jako wy, bo jak zaczniecie jeździć, no to zaczniecie też kosić. No i jedziemy. Tak w zasadzie sobie kosimy. Robimy na moim przykładzie dwa i pół kółka, aby następnie ten kosz później tam oddać. Uważajcie na ludzi, że nikogo nie potrącić. Ja wiem, że tu po prostu e, niektórzy chodzą jak jakieś, nie wiem, święte krowy i w ogóle. No ale jeśli kogoś potrącicie, a ktoś e, was zreportuje, to możecie też dostać karę. No tak to niestety działa. E, no i jedno kółeczko zrobione. Drugie się robi. Widzę, że już mam szesnaście i pół, więc sobie zakręcam gdzieś tutaj między innymi w połowie. E, no i trochę za szybko zakręciłem. Dobra, generalnie do dwudziestu tam nie dozbieram. Wysiadam sobie jakoś tak gdzieś blisko tutaj znacznika. Sprzedaję. No i zarobiłem osiemdziesiąt pięć i trzydzieści cztery. Ja mam oczywiście dwadzieścia pięć procent, bo mam premium i mam jeden poziom już ulepszony tej pracy, więc mamy więcej jakby zarobków. No i tak jak widzicie, już mam sześć tysięcy osiemset. Przy tym słabym kursie, jak najbardziej. No bo kurs jakiś taki lepszy to się mm, kończy chyba na siedemdziesięciu siedmiu dolarów za pełen kosz. No ale tak naprawdę jest to najbardziej chyba opłacalna praca, jaka może być. Jest jeszcze inna praca, praca kuriera. To natomiast, no ona jest od sześciuset reputacji, natomiast żeby tam coś zarobić tak naprawdę, to trzeba wbić drugi level pracy, żeby odblokować kuriera międzymiastowego. A co za tym idzie, trzeba spędzić naprawdę sporo czasu, żeby to wbić. Uwierzcie mi, że to nie jest tak, że po-, spędzicie z dziesięć godzin, bo tam trzeba spędzić naprawdę... Kiedyś to liczyłem i nie pamiętam ile mi to tam wyszło, ale pięćdziesiąt godzin chyba trzeba spędzić na kurierze, żeby go awansować na drugi level. Jakoś tak to wychodziło, więc to jest naprawdę czasochłonne. Oczywiście jesteście w stanie tam zarobić sobie, powiedzmy, średnio wychodzi tam pięć sześć tysięcy bez ulepszeń, w zależności od tego jeszcze jakie trasy tam dostajecie, bo jak dostaniecie coś naprawdę takiego fajnego, gdzieś blisko i tak dalej, to okej, jesteście w stanie powiedzmy tą szóstkę wyciągnąć.
Natomiast jeśli wam gdzieś daje takie trasy, jest jedna taka trasa ciulowa, dwie w zasadzie, gdzieś tam po Vinewood i Richmond. E, Richmond. Richmond to chyba gdzieś indziej, bo w innej grze. E, po Richmond. No to w zasadzie nie jesteście w stanie zarobić tam powiedzmy szóstki, tylko powiedzmy cztery i pół, pięć. Więc to jest taka bardziej praca dopiero od drugiego levela, dlatego wam pokazuję tutaj kosiarki. I tak jak widzicie, sześć osiemset na spokojnie. E, trawa się odnawia dosyć szybko, więc nie musicie się martwić o to, że za chwilę nie będziecie mieli co kosić. Tylko tak naprawdę pilnujcie tego waszego zbiornika, żeby nie było tak, jak ja przed chwilą zrobiłem, że robiłem chyba już trzecie kółko i gdzieś w połowie miałem to, że mam zapełniony zbiornik do końca, bo tak naprawdę tracę tylko czas na tym, a czas wiadomo, czas to pieniądz. E, no i kurs się podniósł? O, kurs się podniósł, teraz jest siedemdziesiąt pięć i tak jak widzicie dziewięćdziesiąt trzy dostaję za pełny kosz. No bo mam oczywiście premium i wiadomo, i ulepszoną pracę, ale, e, nic specjalnego nie trzeba tu robić. Jeśli chcecie zarobić sobie powiedzmy sto tysięcy na jakąś fajną furę, to tak naprawdę to pierwsze ulepszenie też wbijecie szybko dosyć, bo tutaj trudno się nie zdobywa. E, generalnie tak jak widzicie trzy minutki i trzydzieści pięć expa, więc strzelam, że gdzieś około dziesięciu godzin trzeba spędzić i macie już ten taki pierwszy poziom zaliczony. Pilnujcie też tego, żeby nie jeździć pomiędzy gdzieś tutaj trawami, tymi obiektami, które tutaj są, bo nie będziecie wtedy kosić. To też jest bardzo ważny, e, aspekt tej pracy, żeby idealnie trafiać w te, nie wiem jak to nazwać, czy po prostu te tekstury, obiekty i tak dalej, bo tak widzicie, o teraz. Czasem kosi, czasem nie kosi, nie? No teraz to mi nie wyjdzie, bo ja chcę pokazać, o teraz. Jestem na granicy dwóch obiektów i niestety żadnego mi kosiarka nie łapie. Dlatego o tym właśnie mówię, że bardzo ważne jest to, żeby się nauczyć, jak tutaj mniej więcej jest to wszystko rozstawione, tak żeby kolejny raz powtórzę, nie tracić pieniędzy i nie tracić czasu waszego cennego. No. Na tym właśnie ta praca polega. Praca nie jest ciężka, może być nudna po chwili, dlatego że no jeździmy w kółko, nie ukrywam. Praca kuriera jest ciekawsza, ponieważ jeździmy gdzieś tam po mieście, czy tam między miastami. Natomiast jeśli ktoś chce szybko zarobić, to tylko tutaj. Kurier się opłaca, tak jak mówiłem, dopiero przy drugim poziomie pracy, czyli przy, czyli po w zasadzie około pięćdziesięciu godzin roboty. A no i co najważniejsze, nie ma kolizji tutaj z innymi kosiarkami, więc nie martwcie się, że ktoś wam gdzieś zajeżdża czy coś, bo przenikacie przez nich. Moment przenikania kończy się, jeśli wysiądziecie z tej kosiarki, czyli wtedy nie możecie nikogo przejechać, potrącić, bo wiadomo, to jest takie łamanie regulaminu. I trawa, która jest dopiero co skoszona i ona tak jakby rośnie, Ją nie do końca da się kosić, przynajmniej na tym pierwszym etapie. Natomiast na drugim etapie jej rośnięcia, czyli jak już jest taka, nazwałbym to średniej, średniej wielkości, jak najbardziej możemy ją kosić. E, ale, e, nasz zbiornik zapełnia się wtedy wolniej. Co za tym idzie? Po prostu zbieramy tą całą trawę wolniej i tracimy więcej czasu na to. Tak więc mój sposób jest na to, żeby robić dwa kółeczka, em, i na dwa i pół już sobie zawracać. Między innymi zawracacie sobie jak macie gdzieś siedemnaście osiemnaście kilo na dwadzieścia i wtedy optymalnie dojedziecie i wtedy, mm, możecie jak najwięcej z tej pracy tutaj wycisnąć oczywiście. A jeśli będziecie jakimś szaleńcem, będziecie grać tu po dziesięć godzin i tak naprawdę będziecie w rankingu powiedzmy pierwsi. Mamy dzisiaj dopiero wtorek, drugi dzień, godzina jest siedemnasta i ktoś trzynaście tysięcy ponad, prawie czternaście tysięcy już kilo oddał, e, więc jakbyście oddawali tak z dziesięć tysięcy kilo dziennie, to będziecie pierwsi później w rankingu, a co za tym idzie, będziecie dostawali plus piętnaście procent dodatkowo jeszcze do zarobku, czyli według mnie opłaca się coś takiego, ale to już dla tych takich najbardziej wytrwałych osobników, a raczej za dużo was takich tutaj nie będzie. Tak więc to by było na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli Ci pomogło, to oczywiście też możesz zostawić łapkę w górę, napisać jakiś komentarz, zas-, zasubskrybować ten kanał, jeśli jesteś nowy. Ja Cię zapraszam na mojego Instagrama, TikToka, mm, Discorda, wszystkie linki masz w opisie i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.